Cześć wszystkim, z tej strony Tordin. Dzisiaj zabieram Was na braai, czyli po zulusku tak zwaną chisa nyamę. Idziemy zaraz zamówić jedzenie i pokażę Wam, jak wyglądają tradycyjne smaki południowej Afryki.
Ungifakele ipapa elincane nojeqe iy'layisi eziwu-3. Cela ungithathela lo
Bierzemy wątróbkę właśnie. Będziemy jeść dzisiaj grillowaną wątrobę wołową. Borewosy, czyli do wątroby mamy jeszcze borewosy
Ngicela ungifakela nalawo phisi abawu-3.
i wołowinę. Pani sprzedająca właśnie waży nam nasze jedzenie. Zaraz będziemy wiedzieć, ile musimy zapłacić. Oprócz mięsa zamówiliśmy też dombolo, czyli parowany zuluski chleb, do tego pap, czyli taką masę z mączki kukurydzianej białej. No i do tego oczywiście czakalakę i coś, co się nazywa shanti. To jest bodajże rodzaj salsy. Właśnie zamówiliśmy nasze jedzenie, wydaliśmy niecałe 250 randów. Dostaliśmy taki oto przecudnej urody stalowy numerek. Teraz właśnie czekamy, a nasze jedzenie przygotowuje się tam z tyłu na grillach gazowych. Tak więc czekamy. Dostaliśmy właśnie nasze zamówienie. Zaczynając od tej strony, mamy tutaj wołowinę, T-bone steaki najprawdopodobniej i borewosy, czyli południowoafrykańskie tradycyjne kiełbasy. Tutaj mamy na talerzu naszą wątróbkę, prawdziwy przysmak. I muszę przyznać, że byłem bardzo zaskoczony, kiedy pierwszy raz spróbowałem tutaj właśnie w RPA grillowanej wątroby, ale to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek w życiu jadłem. Tutaj mamy czakalakę, chutney, dombolo, czyli parowany chleb, no i oczywiście pap. Cała idea tego posiłku polega na tym, że kroimy to wszystko na małe kawałeczki, a potem za pomocą papu i dombolo jemy to za pomocą rąk. A więc pozwólcie nam, że pokroimy i za chwilę pokażę Wam, jak wygląda to z bliska. Dla mnie osobiście najfajniejszym elementem wyprawy na chisa nyama jest właśnie wątróbka. Dostajemy ją właśnie w takiej nie well done formie i jest bardzo dobra. Szczerze powiedziawszy, przed przyjazdem do RPA znałem wątróbkę tylko i wyłącznie w postaci dobrze zesmażonej wątróbki, takiej jak przygotowywała mi mama, zawsze z cebulą i z jabłkiem. Tutaj ta wątroba jest zupełnie inna i jest po prostu wspaniała.
Just take what is little.
Jak widzicie, poradziliśmy sobie całkiem nieźle. Mięso było oczywiście jak zawsze bardzo dobre. Jest jeszcze jeden rodzaj restauracji typu chisa nyama. I polega on na tym, że mięso, które kupujemy, tak jak widzieliście przy ladzie chłodniczej, zabieramy ze sobą i na zewnątrz budynku postawione są grille, zasilane w węgiel przez właściciela restauracji. I właśnie tam robimy sobie mięso samodzielnie we własnym zakresie. Tak więc my wracamy, tu jeszcze, trzeba jeszcze tutaj trochę dokończyć. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!